Witam wszystkich na moim kanale Danek Audia cztery. Poszukiwacz skarbu antyku straci dane się kłania. Dzisiaj jest środa, trzydziesty pierwszy lipiec. Idziemy na paczkomat Dino odebrać paczkę. A zamówiłem z, z Facebooka, z grupy, ze szkłem. Fajne rzeczy. W domu jak będę, to pokażę. Tu jest paczkomat. I niech mi ktoś nie powie, że nie ma okazji na internecie, bo kupiłem fajne rzeczy w tanich pieniądzach. Zaraz będziemy paczkę odbierać. Odbieramy paczkę, kod wpisany. Idę dalej. Paczka jest. Paczka jest. O, ale ciężka. O ja cię kręcę. O cię pierdzielę. Kończymy na dziś. Dobra. Nie spodziewałem się, że paczka taka ciężka. O. O, ja cię kręcę. O, grubo z dwa trzy kilo paczka będzie miała. Albo i więcej. cztery kilo. Ciężka jest. Jest zamówione piętnaście sztuk. W domu pokażę co. Idziemy do domu. Dobra, w domu paczka jest. Kto by powiedział, że paczka taka ciężka może być? Teraz mogę powiedzieć, co zamówiłem. Z grupy z Facebooka. Ze szkłem. Zamówiłem piętnaście troli Bardala. Szwedzkie. Teraz będziemy otwierać. Położę tutaj. Będziemy otwierać. Nie powiedziałbym, że paczka z piętnastoma trollami taka ciężka, gdzieś około pięciu kilo na pewno. cztery na pewno, ale około pięciu może też być. Zawsze szukam okazji, teraz też mi się nadarzyła okazja. Nikt mi nie powie, że nie ma okazji. Kupiłem trzynaście troli. Małe, średnie i duże. trzynaście białych, transparentnych i dwa kolorowe. Zobaczymy, co pan wysłał. Później podam cenę. Ja zawsze szukam na internecie okazji i kupuję. Teraz też się udało. W takiej cenie bym nie kupił troli. Ładnie jest zabezpieczone. Jest karton w kartonie. Tak są trole popakowane w folii bąbelkowej. Wyciągamy. Ma być piętnaście sztuk. Zobaczymy, czy jest piętnaście.
Zam- Zamówiłem i zapłaciłem w piątek. Dzisiaj przyszły. Będziemy wyciągać. Będziemy wyciągać. Jest jeden troll, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przedzielone folią bąbelkową. Następne. Nie wiedziałem, że trolle tak, jeden troll tak dużo waży. No, ciężkie są. Ile tu było? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnasty troll tutaj. Mniejszy. Jest piętnaście trolli. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I zaczniemy je otwierać i pokazywać. Te małe paczuszki to chyba małe trolle będą. Zaczniemy otwierać. Więc zaczniemy od tego. Otworzymy. Mocno pan taśmą klejącą zakleił. Sobie poradzimy. Jeszcze na żywo nie widziałem tych trolli. Zawsze w internecie widziałem, podobały mi się. Ale na żywo nie widziałem ani jednego trolla. Teraz udało mi się kupić w dobrych pieniądzach. O, jest kolorowy troll. To była cena. Jest piękny troll. Kolorowy. Jakby pomarańczowy. Przepiękny trolik, mały. Pomarańczowy. Następnego trolla weźmiemy tego, większego.
Jest piękny, duży troll. Teraz mogę powiedzieć, za każdego trolla dałem po pięć złotych za sztukę, czy kolorowy, czy przezroczysty, transparentny, po pięć złotych. Razem dałem siedemdziesiąt pięć złotych za piętnaście trolli, trzynaście przezroczystych, dwa kolorowe plus dwadzieścia jeden złotych przesyłka do paczkomatu. Pan wziął. Razem dziewięćdziesiąt sześć złotych z przesyłką. dziewięćdziesiąt sześć złotych z przesyłką. Piękne trole. Za taką cenę. Powiem wam, że małe trole chodzą od trzydziestu złotych wzwyż. Małe trole. A tu mam małe, średnie, duże i jeszcze kolorowe są. Jeszcze u pana zamówił, pan mi powiedział, że dopiero jak już wysłał paczkę, że znalazł jeszcze. Bo pan przywozi ze Szwecji czy z Danii. Nie wiem, to są trole szwedzkie czy duńskie, zaraz zobaczymy, bo zapomniałem, zawsze mam sklerozę. Skąd one są? Mówi, że jeszcze ma duże trole, gigatrole, gigantyczne. Podobno trzynaście centymetrów i ważą ponad kilo. Też w dobrych pieniądzach mi zrobi. Dopiero ma mi wysłać zdjęcia, że znalazł. Na razie nie miał czasu zrobić zdjęć. Szkoda, że nie powiedział wcześniej, to bym wysłał w jednej paczce, nie płaciłbym za przesyłkę, ale też mi powiedział, w dobrych pieniądzach zrobi. Się będzie opłacało. Ponad kilowego trola, dużego, trzynastocentymetrowego i jeszcze inne trole, też w dobrych pieniądzach. Zobaczymy, jak mi wyśle zdjęcia, jakie będą, to zamówię, jak mi się spodobają. Te już mi się podobają. Muszę porozrywać, bo pan tak mocno zabezpieczył, ale piękne, długie włosy. Naprawdę piękne trole, piękne. Ale piękny z brzuszkiem. Przepiękny troll. Za tą cenę przepiękne. Za piętnaście złotych za sztukę. Yy, przepraszam, za pięć złotych za sztukę. Piękne.
A pan już długo je wystawiał na internecie? Bo już dawno nie patrzyłem. Nie wiem, czy ktoś nie chciał kupić, czy coś. Obniżył cenę, pięć złotych za sztukę. Wziąłem. Pierw chciał piętnaście złotych. Ja powiedziałem, że biorę wszystkie, dam po pięć złotych. Zgodził się. Mówił, że ma ich dużo, bo tam gdzie jest, właśnie nie pamiętam, czy są z Danii, ze Szwecji, że ich tam jest bardzo dużo. Przepiękne trole. Dopiero dziewięć wyciągłem. Następne teraz otwieram. Nie mogę sobie poradzić z taśmą. Pan dużo taśmy dał klejącej. Lepiej rozbiorę wszystkie, potem nagram. Tutaj przepiękne trole. Tutaj troll będzie kolorowy. Troll koloro-, kolorowy. Przedostatni. Tak taśma oklejona, że ciężko otworzyć. Chyba będzie niebieski albo fioletowy, ale zobaczymy. Kurde, tak zaklejone. Staram się szybko pokazać, bo mam do pracy dzisiaj na popołudniu. O dwunastej muszę zdążyć. Przepiękny niebieski albo fioletowy. Przepiękny troll. Przepiękne trolle, przepiękne. I ostatni tutaj otwieramy na żywo. Ostatni troll. Przepiękne, są tu sygnowane. Bergdala, Szweden, Szwecja. Bergdala, Szweden. Są trzy takie. Zaraz pokażę, trzy są takie sygnowane. Bergdala, Szwecja, Bergdala, Bergdala. Dobrze mu wypowiadam to?
Bergdala. I tak się prezentują trolle. Jest ich trzynaście sztuk. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście sztuk. Kolorowe. Różne rodzaje. Małe, duże, średnie. Trzy rodzaje. Przepiękne. I ktoś mi powie, że nie można tanio kupić. Ja kupiłem za pięć złotych za sztukę. To jest pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć złotych. Plus dwadzieścia jeden złotych przesyłka do paczkomatu. Tu jest. Do paczkomatu była przesyłka. Razem dziewięćdziesiąt sześć złotych. Zaraz je zmierzymy. Pokażę, jaką mają wysokość. A teraz pokazuję. piętnaście sztuk troli. Teraz pokazuję piętnaście sztuk troli kolorowych, niebieski. Taki ładny, to nie wiem, będzie ładne kolory, fioletowy taki. I tutaj transparentne białe, każdy od małego, od małych, małych po średnie i największe tutaj. Za trole dałem pięć złotych za sztukę. Razem jest piętnaście, to jest siedemdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia jeden złotych przesyłka. Razem dziewięćdziesiąt sześć złotych. Z pewnej grupy z Facebooka ze szkłem. Tak się prezentują. Piękne mają włosy. To jest, ten jest najgrubszy. Tak się prezentuje. Gruby. Wszystkie trole są szwedzkie. Bergdala. Bergdala, Szwecja. Piękne trole. Teraz zacznę je mierzyć. Myślę, że się opłacało. Niektórzy mi pisali w poprzednich filmikach, że albo kogoś oszukuję, albo kłamię z cenami. Ale niestety udaje mi się kupić tanio. Ja czekam na okazję, żeby kupić. I wtedy właśnie kupuję. Nie kupuję na chama, żeby mieć. Zmierzymy tego i tego. Ten troll ma siedem i pół centymetra. Mały ma cztery i pół centymetra. cztery i pół.
Ten troll ma osiem i pół centymetra, siedem centymetrów, dziewięć centymetrów, dziewięć centymetrów, dziesięć centymetrów. Największy ma jedenaście centymetrów, dziesięć centymetrów, dziewięć i pół, prawie dziesięć, siedem i pół, cztery i pół, siedem. Ten ma dziewięć centymetrów, te mają po siedem i ten też. Ten ma siedem i pół centymetra, ten też będzie siedem i pół. Te mają ładne brzuszki z pępkami. Ten też z pępkami. Jeszcze poluję na trole ząbkowickie, żeby trafić w dobrych cenach. Teraz pokażę mniej więcej, jak to się prezentują. Te mają te jeszcze jakby mleczne nogi. Ten ma mleczną nogę, ten ma mleczną, ten ma mleczną i ten ma mleczną. Każdy inny. Powiem wam, że małe trole chodzą po trzydzieści złotych. A tu mam małe, średnie, duże, różne. Ten jest też jakiś inny kolor, albo prześwituje, nie? Piękne trole. Przepiękne. Tak się prezentują. Ten jest innego koloru, taki jakby zielony, czy, albo niebieski, blady taki. Ten jest bardzo gruby troll, zaraz go zmierzymy. Ten ma do nosa pięć centymetrów grubości. Te też są grube, zaraz zmierzymy. Ten ma do nosa też pięć centymetrów, cztery i pół centymetra. Nic nie uszczerbione, nic nie ubite, trolle. Tak się prezentują. Z tyłu chyba były ceny, pan pościągał. Zrobił mi dobrą cenę. Długo stało na internecie, nikt nie chciał chyba kupić. Te są ładne też. Takie duże. Pan mi dopiero pokazał, jak już po wysłaniu, że jeszcze ma następne trole.
Jak już wcześniej wspominałem, trzynastocentymetrowego giganta. Też w dobrych pieniądzach mi wyślę. Mniej niż dziesięć złotych. Tutaj są trolle tak jak widzicie. Przepiękne, każdy inny. Ten mi też się bardzo podoba. Piękne włópiaste oczy i brzuszek. Tylko jeszcze poluję na trolle ząbkowickie. Na razie są drogie, nie widziałem, żeby okazja jakaś była. No i dziękuję za obejrzenie mojego takiego krótkiego filmiku. Nie wiem, może wam się spodobały moje trolle, moje zakupy dzisiejsze. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego, cześć. Przypomnę, że standardowo na końcu wstawię zdjęcia. Do następnego, cześć.
No time.